Plant and explode the bomb.
Siemanko, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale Zuli, a pierwszym z meczu turniejowego i to jest, jak możecie sobie zobaczyć, z Dust 2, z oczywiście z CS-a. No i powiem wam tak, to niezależnie od tego, jak mecz się potoczy, to wstawiam film.
You are alone.
Fajne, jestem sam. Jeszcze mi zacięło coś.
Zula win.
Dobra, nieważne. Niezależnie od tego, jak mecz się potoczy,
Plant and explode the bomb.
to mecz wejdzie na kanał. Ale powiem wam tak szczerze, że jeszcze dużo czasu przede mną, aż trochę się przyzwyczaję do Zuli, bo jednak sporo czasu nie grałem w Zulę. Mniej więcej 5 lat, także jest to bardzo dużo. I na takim meczu turniejowym jest zupełnie inaczej niż to jest w CS-ie. Tutaj każdy z nas ma pakę. Każdy może sobie zaplantować.
You are alone.
No bo jestem sam. No nie, no.
Zula win.
Nie mogę zdobyć killa. Czemu? Powiem wam tak, ja sobie zagrałem już dwa mecze, ale na innej mapie.
Plant and explode the bomb.
Jeden wyszedł fajnie nawet, pomimo że przegraliśmy tam nieznacznie, ale fajnie mi poszło. I tak drugi mecz już był do zapomnienia. Także zobaczymy, jak pójdzie nam trzeci mecz, ale tak jak wspomniałem, że niezależnie od tego, co tutaj będzie się działo, to mecz wstawiam. Jako że jest to pierwszy meczyk z meczu turniejowego. Nie no, super, po prostu super.
Zula win.
<laughs> 3-0 w plecy. Jak ja widzę, jak on strzela, to już wiem, że my mamy ciężko, ciężko.
Plant and explode the bomb.
I powiem wam w ogóle, że jeszcze to jest jedyna broń na razie, gdzie mam skina. Widzicie celownik z taką szybą. <clears throat> Ja nie mogę założyć skinów znowu do innych moich broni i nie wiem dlaczego. Gdy mam założone, to po prostu jakby to wam powiedzieć, mi się usuwa. To, co zakładam, to mi się usuwa. Nie wiem czemu, ale do Auga to jest na razie jedyna broń.
Zula win.
Może sobie zmienię broń
Plant and explode the bomb.
na tą, z którą lubię grać. Może coś się zmieni w końcu.
Co to za szczekanie psów jeszcze? Nie, no ale... Co za gość skraca cały czas? Ja pierdzielę, nie no, ale... Powiem wam tak, jak mają być takie mecze, to jest tragedia. Jak grałem pierwsze... Szkoda, że nie grałem, że nie nagrywałem mojego pierwszego meczu turniejowego. To było na mapie Favela. Tam mi poszło fajnie. Praktycznie w każdej rundzie miałem killa jakiegoś.
Plant and explode the bomb.
A teraz tutaj to nie to, że mamy 5-0, to jeszcze zobaczcie na tabelę 2-1-1-0-0. Takie tyle mamy killi. To jest po prostu niemożliwe. I co teraz tamten gość jakoś nic nie skraca, tak? Dobra, mamy pierwszego killa. Ukradłem mu go, ale <laughs> liczy się moje konto z killami, a nie jego. No i poszedł sobie. Noż, ja pierdzielę. W ogóle do tej broni, z którą teraz grałem, to mam tam fajnego skina i w ogóle to fajnie wygląda wszystko, tylko nie wiem, czemu nie mogę tego założyć.
Zula win.
Mam to fajny celownik z szybą, takie jak do poprzedniej broni, do Auga.
Plant and explode the bomb.
No ale czemu ja tego nie mogę założyć? Nie mam pojęcia. Nie, co to było teraz? Nie, powiem wam, zanim ja się przyzwyczaję w ogóle do Zuli, to naprawdę jeszcze dużo czasu upłynie. Coś mi się wydaje. Wiecie, no z jednej strony jest zupełnie też inna technika strzelania, ale jakoś tak po tych 5 latach, jak wracam do gry, jakoś dziwnie mi się gra.
Zula win.
No i 7-0 już mamy w plecy. Wy to widzicie.
Plant and explode the bomb.
Ale przynajmniej mamy <laughs> jakiegoś killa. <laughs> Chociaż tyle. Niepotrzebnie w ogóle przybliżałem. Ja pierdzielę. Zagram sobie teraz za RX-em chyba. Ale zobaczcie, jak oni grają, nie? Ten już ma 19 killi, tylko 2 zgony. To jest w ogóle zupełnie inna klasa.
Zula win.
We wcześniejszych meczach jakoś tak nie było takiego typa, który tak grał.
Plant and explode the bomb.
Zobacz, jak mi pójdzie za RX-a w końcu. Kiedyś też z niego byłem dobry. W ogóle praktycznie z każdej broni mi się fajnie grało. Ale teraz jak wracam, to jakoś tak mega dziwnie jest.
Nie mogę nic zrobić, ale zobaczcie, oni też mają po 2 zgony, 1 zgon.
Zula win.
Ej, nie, to jasny gwint. Ale patrz, no jaki jest mój team.
Secure the bomb site.
Po 2 kile i my po 1 kile w 3. Ja pierdzielę, nie spodziewałem się takiego meczu. No ale jak wspominałem, że wstawię, niezależnie od tego, co będzie się działo, to wam to pokażę. No oczywiście mam nadzieję, że będą za niedługo lepsze materiały z tego. Oby tak było. Ja pierdzielę.
Bomb planted.
3 na 1 to już jest koniec meczu. Już nie ma najmniejszych szans na to, żeby coś zrobić. Jeszcze próbuję, ale to już jest koniec.
Zula win.
10-0. Po prostu ta tabela przeraża. No, sami widzicie, no jak jest jakiś gość, który ma tylko 3 zgony, to po jednym 2, 1, 2. <laughs> To jest jedna wielka tragedia, to co się dzieje. Ten ma 3 kile, ci po dwoje, a my po jednym. No, jeden wielki dramat. I pokażę wam na koniec jeszcze jedną rzecz. Jeżeli chodzi o tą broń, nie wiem dlaczego. Zobaczę sobie. Zakładam sobie. I tak ogólnie powinna wyglądać moja broń, jeżeli chodzi o HK417. Tak powinno wyglądać. Wejdę sobie jeszcze raz do tej samej broni i sami widzicie, tylko augu mam normalnie, a pozostałe bronie w ogóle nie mogę zmienić sobie skina. Nie wiem dlaczego. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że na pewno będziemy się widzieć w lepszych materiałach. Ja wam tylko chciałem pokazać pierwszy mecz. Jak to będzie, no szkoda, że nie nagrałem pierwszego meczu, bo było naprawdę fajnie. No ale to nic. Wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto nowy i widzimy się w następnych filmach. Siema.